Niedawno robiłem dla Was testy GTX 1080 Ti. Jako iż karta ma 6 lat, to pomyślałem sobie, że może zrobię filmik ze zmianą pasty na GPU. No i tak też się stało. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Jak zapewne wiecie, pastę na procesorze, czy też chłodzeniu procesora zaleca się zmieniać raz w roku, nie rzadziej jak raz na 2 lata, bo wiadomo, że po jakimś czasie straci ona po prostu swoje właściwości. Nie inaczej jest z pastą na karcie graficznej, dokładnie na rdzeniu GPU. Tylko tutaj jest o tyle problematyczna sytuacja, że karty mają zazwyczaj 3, czasem 4 lata gwarancji. No i gdybyście taki zabieg wykonali w ciągu właśnie tego okresu gwarancyjnego i zerwali plombę, która zazwyczaj jest na jakiejś jednej ze śrubek na karcie, no to tą gwarancję z automatu tracicie. Oczywiście są marki, są firmy, które na coś takiego pozwalają, choćby EVGA, która już teraz no niestety kart graficznych nie będzie produkowała, nie będzie robiła, ale u nich spokojnie można było robić co się tylko chciało, dopóki się karty nie uszkodziło fizycznie, mechanicznie, to problemu nie było. Ok, ale wróćmy do tematu. Dziś zobaczymy, ile dała mi zmiana pasty termoprzewodzącej na karcie Aorus GTX 1080 Ti. Przypomnę, karta ma około 6 lat, także już jest dawno po gwarancji. Ona miała bodajże 4-letni okres gwarancyjny. Zanim pokażę Wam oczywiście temperatury po zmianie pasty, to zobaczcie, jak one wyglądały przed tym zabiegiem. Obciążałem kartę grą Wiedźmin 3 Next Gen przez pół godziny. Na rdzeniu GPU maksymalnie 70 stopni Celsjusza, na hotspocie 85 i poziom głośności oscylował w okolicy 40 dB. Także mamy już wyniki bazowe, teraz pokażę Wam, jak wyglądał proces zmiany pasty na tej karcie graficznej, a później oczywiście powiem Wam, jakie rezultaty to dało. Ok, to bierzemy się do tematu. Gdybyście Wy chcieli sobie wymieniać pastę na karcie graficznej, proponuję najpierw ją Wam wsadzić do kompa, czy też na testbencha. Pograć trochę, żeby się rozgrzała, łatwiej będzie później rozdzielić chłodzenie. Także warto o tym pamiętać. Teraz tak, też możecie zaopatrzyć się już wcześniej w termopady, bo mogą one się podczas rozbierania karty po prostu rozerwać. Musicie sprawdzić, jakie akurat na Waszej karcie są. Tutaj w tym przypadku są dwójki, znaczy 2 mm, 1,5 mm, pół milimetra. Ja mam wprawdzie tutaj kilka termopadów, ale nie mam pół milimetrówek. Mam nadzieję, że one mi się tutaj nie rozwalą. Kupiłem sobie kiedyś te termopady, bo miałem coś robić, a już nie pamiętam nawet co. Co do pasty, od razu Wam też pokażę, to będę używał Kryonauta od Thermal Grizzly. No i dobra, i teraz zabieramy się do roboty. Ja najpierw rozkręcę kartę, a później skoczę po suszarkę, po prostu sobie ją nagrzeję, żeby łatwiej było mi to rozdzielić. Tutaj wiele śrubek do odkręcania nie mamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem w sumie. Te tutaj są oczywiście do backplate'u, które przytwierdzone są później do płytki drukowanej. Także odkręcamy sobie najpierw te cztery śrubki, luzujemy te cztery śrubki na rdzeniu GPU. Dobra, no i poluzujemy te i teraz, o, te łatwo poszły. Nie były zbyt mocno przykręcone. Dobra, teraz tak, odkręcamy sobie te, kładziemy gdzieś tam sobie na bok, żeby nam się nie zgubiły.
Dobra, łatwo poszło. No ale nie widzę powodu, dla którego... O, te są te z takimi sprężynkami, żeby nie przedobrzyć później przy przykręcaniu i nie ukruszyć rdzenia GPU. Kiedyś na kartach graficznych rdzenie GPU to były takie, wiecie, z IHS-em. Teraz już IHS-ów nie robią, są gołe rdzenie. Także trochę trzeba tutaj uważać, żeby nie ukruszyć. No i dobra, śrubki mamy odkręcone, także ja teraz skoczę po suszareczkę. Troszeczkę nagrzeję kartę, żeby łatwiej mi ta pasta odeszła. No i później będzie <laughs> jeszcze odłączanie wszystkich tych przewodów, kabelków od podświetlenia, od wentylatorów. Tutaj z tej strony bodajże będzie ich więcej. Tak, z tej strony jeszcze mamy dwa, gdzieś tutaj i tutaj, sorry, że paluchem pokazuję. No i sorry, że nie robię w rękawiczkach, ale nie lubię pracować w rękawiczkach, niewygodnie strasznie się robi. Także odelektryzowałem się, że tak powiem. <laughs> Wcześniej dotknąłem czegoś metalowego, uziemnionego. Nie powinno się nic złego stać. Dobra, idę po suszarkę, bo za dużo już gadam i bierzemy się dalej do roboty. Żeby nie było, suszarka nie jest moja, pożyczyłem od żony. Ok, mam nadzieję, że wystarczy. Także spróbujmy. Teraz sobie tak w prawo, w lewo poruszajcie chłodzeniem. Nic na siłę, żeby... O, odchodzi, odchodzi. Mamy to. No i teraz tak, to o czym mówiłem, te wszystkie kabelki sobie musimy podłączać. Mam nadzieję, że one łatwo wyjdą. Jeden wyszedł łatwo, drugi wyszedł łatwo. Czasem zdarzało mi się tak, że ciężko strasznie było je wyjąć. O, na przykład te. No i tutaj coś urwałem, jeszcze nie urwałem. Zwłaszcza nie chciałbym uszkodzić tych od wentylatorów, bo byłaby lipa. A może by to wziąć? A, poszło! Jeden poszedł. Teraz tego trzeba tutaj gada. Jak sobie zakładałem blok wodny na jeszcze GTX 1000, sorry, 280, GTX 280, no to urwałem te kabelki, no akurat nie były mi one później do szczęścia potrzebne, bo no, nie musiałem podłączać, oh shit, wentylatorów. No ten strasznie jest uparty, powiem Wam szczerze, ale wyszedł. Dobra, termopady, zobaczcie, wyglądają całkiem spoko, także tutaj w tym przypadku nie trzeba będzie ich zmieniać. Co mnie cieszy, bo mówię, pół milimetrówek nie miałem. Te chłodzą z sekcji zasilania. Tutaj te pamięci oczywiście, tutaj też jest sekcja, także sekcja na tej karcie no, jest całkiem rozbudowana, przyznać trzeba. Ile mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 12 faz. Tutaj mam jednego termopada, który został na karcie, ale to nie przeszkadza, on może sobie tutaj siedzieć. HDMI jeszcze mam na tyle pod VR-a, jak się nie mylę. Także możemy sobie VR-a podłączyć. No i teraz tak, co najważniejsze, <clears throat> pasta. Tak jest tutaj odciśnięta.
Co mnie bardzo pozytywnie zaskoczyło, to zobaczcie, że ona tutaj nie rozlazła się gdzieś tam bardzo na boki. Zobaczymy zaraz, jak wygląda, jeżeli chodzi o to, czy jest ona sucha, czy też nie jest sucha. To sobie sprawdzimy patyczkiem. Sorry, mam tutaj patyczki. Nie, no powiem Wam, że zobaczcie, nie jest sucha. Kiedyś miałem na karcie graficznej właśnie pastę, to ciężko było ją, że tak powiem, zdrapać. Ona jest dość gęsta, ale być może taka była od samego początku. Natomiast sucha nie jest. <laughs> Mam nadzieję, że po jej zmianie, że tak powiem, będę miał różnicę w temperaturach, a jak nie w temperaturach, to choćby w poziomie głośności może się <laughs> okazać lipa. Dobrze, teraz tak, ja sobie wezmę ręczniczek papierowy. Zdejmiemy sobie najpierw tutaj pastę z chłodzenia. Mam rzecz jasna alkohol izopropylowy, no bo coś takiego trzeba mieć przy takim zabiegu, żeby ładnie wszystko doczyścić. No, widzicie, jak ładnie schodzi. Tutaj miedziana jest podstawa, jak widać. Podstawa jest miedziana. No i teraz ściągamy sobie pastę z samego rdzenia GPU. No, trochę tutaj troszeczkę na bokach, ja może Wam tutaj pokażę patyczkiem. Tutaj na bokach trochę Wam powiem szczerze zaschła, ale tylko na bokach. Zaraz ją zdejmiemy. To nie jest problem. Trochę alkoholu. Nie nad kartą może. Oczywiście alkohol czego wyparuje, ale dobra. O, i czyścimy sobie. Ładnie sobie wyczyścimy dookoła. Zobaczcie, tej pasty jeszcze tutaj zostało. Przybliż, Andrzej, będzie to widać. A może tutaj widać tu? Tu nie zeszła, czyli tu jest zaschnięta. W tym miejscu, nie? No dobra, no to co? No to jak zaschnięta, to zaraz ją tutaj ściągniemy. Ale jest tak czy inaczej, nie jest źle. Jestem pod wrażeniem, że ta pasta nie była jakaś tam zbytnio sucha. Im suchsza, tym wiadomo, gorzej przewodzi. Gdyby tej pasty było dużo zaschniętej na rdzeniu, czy też nawet na podstawie chłodzenia, no to trzeba najpierw to, moim zdaniem, taka jest moja rada, wziąć, nawilżyć właśnie alkoholem izopropylowym, nalać tego alkoholu, niech sobie to odmięknie i później ściągacie, żebyście nie drapali tam czasem czymś ostrym, zwłaszcza ostrym. Także takie patyczki, ja może sobie to odłożę, żeby mi to nie przeszkadzało. Także takie waciki, no jak patyczki do uszu, tak? Znaczy do uszu nie proponuję ich używać, podobno to jest niewskazane, jako iż no, później to jeszcze bardziej zatyka gdzieś tam te kanaliki uszne niż pomaga. Według mnie jest spoko. <clears throat> Także teraz można już na to nałożyć pastę.
Jeszcze nie otwierałem. Nówka sztuka nieśmigana, nigdy tubka nie otwierana. Też jak zakładacie, dobieracie pastę na wymianę GPU, to starajcie się dobrać jakąś tam, kurde, ale zabezpieczone. Starajcie się, ty no kurczę. Naprawdę? Po co tak zalepiać? Wiecie co? Ja się nie będę tu pierdzielił. Chodzi o to, żeby sobie życie ułatwiać. O. Już mamy zrobione. O czym ja mówiłem? To ulotka jakaś. O, łopatkę mamy, proszę bardzo. Mamy czarną łopatkę. Żeby pastę dobierać, to jest malutka tubeczka, zobaczcie. Żeby pastę dobierać w miarę jak najlepszą. Nie mam pojęcia, jaka tutaj była nałożona fabrycznie, trudno powiedzieć. Co do metody nakładania, no tutaj dowolność, że tak powiem. Niektórzy dają taką większą kropę na środek rdzenia. Ja rozprowadzam. Dość tak w miarę grubo rozprowadzam tą pastę. Także wyciśniemy sobie. Ona do rozprowadzenia powinna być ok, mniej więcej tyle. Bo gdybyście dali to na środek, taką ilość na środek, no to wiadomo, że później nacisk samego chłodzenia to ładnie rozprowadzi. Ale elegancko się rozprowadza. Dawno nie używałem Kryonauta, powiem Wam szczerze. Jeszcze troszeczkę bym dał. Jeszcze troszeczkę bym dał. Dobra, nie za dużo. Ale tyci, tyci ta tubka, kurczę. Ile to jest? Pół grama? Na jedną aplikację pewnie. Dobrze, że mam jeszcze jedną tubkę, bo ja planuję zrobić coś jeszcze z pastami termoprzewodzącymi, ale nie będę Wam zdradzał co. Tyle moim zdaniem wystarczy. Też nie ma co przeginać z ilością. Pod naciskiem to wszystko ładnie się jeszcze tutaj ułoży. No i teraz tak, jak założyć to na to, czy odwrotnie. Tutaj też trzeba to doczyścić. Alkoholu trochę jeszcze wezmę, żeby wszystkich tam brudów, zwłaszcza jakichś tłuszczów się mówi, tłuszczów, nie? Pozbyć. Dobra. Szkoda, że nie będę mógł sprawdzić temperatur pamięci VRAM na tej karcie. Niestety żaden program tego nie odczytuje. No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Teraz tak, jak najłatwiej założyć tą kartę? Znaczy oczywiście trzeba teraz popodpinać z powrotem te wszystkie przewodziki. Najpierw tego, najbardziej opornego, który nie chciał wyjść. Czyli podpinamy, cyk. Podpinamy, cyk. Pamiętasz, Andrzej, pod który to było podpięte?
Nie za bardzo, nie.
Ja też nie pamiętam. No widzicie, czasami ten, a to chyba nie ma znaczenia? Nie ma znaczenia. Wygląda tak samo i tu, i tu, także sobie podepniemy tu. O, pod tego, bo bardziej będzie mi pasował. Czekajcie. Dobra. I tego sobie tutaj też podpinamy. Kurczę, światło mi świeci w oczy. Czy lampa. Softbox. Dobra. Podpięte, podpięte. No i teraz sobie elegancko tutaj musimy... O, ja sobie zrobię tak, żeby to było mi łatwiej. Musimy sobie teraz to położyć.
Kabelki też sprawdzajcie, czy Wam gdzieś tam nie haczą. Tutaj sobie muszę zdjąć okulary, bo nic nie widzę. Gdzie mamy tutaj otwory? Tutaj. Z otworami sobie tutaj układacie, żeby wszystkie 7 Wam pasowało. Mamy to. I teraz tak. Najpierw przykręcę rdzeń GPU, ale też nie na chama od razu, tylko najpierw delikatnie po przekątnej. I też Wam tak proponuję to robić. Dobra, trzecia. Słuchajcie, jestem w takim wieku już, że w okularach, <clears throat> znaczy muszę w ogóle mieć dwie pary okularów. Jedne muszę mieć na patrzenie z daleka, jedne muszę mieć na patrzenie z bliska, a tak z bardzo bliska to w ogóle nie potrzebuję okularów. Dobra, te delikatnie tylko tutaj przykręcam. Co mnie tutaj? Dobra, i teraz tak, dokręcamy te po przekątnej, te na maksa, a dopiero później dokręcimy tamte. No ciekawy jestem tych temperatur, powiem Wam szczerze, i poziomu głośności. No ale to się okaże. Tutaj z tym nie musicie być jakoś super delikatni, bo macie te sprężynki, aczkolwiek też nie przeginajcie. Jak już doszło do oporu, to nie walcie na maksa, żeby nie ukruszyć rdzenia, tak? No i teraz tak, tą środkową sobie tutaj przykręcimy, teraz te boczne. Tu przypomnę, jest miejsce, gdzie jest chłodzona sekcja, także też dość istotne, żeby te śrubki nie były za lekko przykręcone, no bo sekcja musi być dobrze chłodzona, w innym wypadku może paść. Na szczęście obyło się bez zmiany termopadów. Jak mówię, możecie się przygotować. Oczywiście nie musicie od razu ich kupować. Możecie zrobić tak, że zmieniacie powiedzmy pastę. Jeżeli któryś termopad Wam się uszkodzi, no to zamawiacie go i pewnie w ciągu dnia, dwóch maksymalnie go dostajecie. No 2 dni będziecie bez karty, ale też bez sensu zamawiać coś, co później będzie Wam leżało i nie będziecie tego używali. No także co? Pasta jest na rdzeniu GPU zmieniona. Ja teraz wsadzam to na test bencha. No i zobaczymy, czy ten zabieg w ogóle był potrzebny. No to teraz zerknijmy sobie na przebitki z Wiedźmina 3. Jak widać, na rdzeniu GPU udało mi się zbić temperatury o 4 stopnie Celsjusza i 5 stopni na hotspocie, także całkiem sporo, ale to nie wszystko, ponieważ obroty wentylatora, jak zwróciliście pewnie uwagę, przed zmianą pasty wynosiły około 1600 na minutę, po zmianie pasty około 1400, co przełożyło się oczywiście na niższą kulturę pracy, lepszą kulturę pracy i karta generowała okolice 38 dB, czyli około 2 dB mniej w porównaniu do oryginalnej pasty na rdzeniu. Także jak widać, tak samo jak na procesorze, tak i na karcie graficznej warto byłoby tą pastę po jakimś czasie zmienić. Proponuję oczywiście Wam to zrobić po okresie gwarancyjnym, żeby później nie było jakichś niespodzianek, że powiedzmy uszkodzicie kartę mechanicznie, no i producent Wam tą gwarancję po prostu odrzuci.
Także pamiętajcie, robicie to na własne ryzyko. No tutaj ten rdzeń GPU jest dość delikatny i jeżeli go gdzieś tam ukruszycie, to karta z pewnością działać nie będzie. Tak czy inaczej uważam, że jest to gra warta świeczki. Jeżeli nie boicie się czegoś takiego, to warto po jakimś czasie do karty graficznej, a dokładnie do pasty na karcie graficznej zajrzeć. No chyba że kupujecie karty, nie wiem, na 2-3 lata, kończy się gwarancja, sprzedajecie, to wtedy wiadomo, problemu nie ma. Moi drodzy, na dzisiaj to byłoby tyle, także Wam bardzo dziękuję za uwagę. Jak Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.